Finkonferencja. Zapraszam Was wszystkich, żeby być obecni na salę. Będą ciekawi wykładowcy z całego świata, będą nowe produkty, które na pewno polubisz i które pomogą Ci w Twoim życiu być pełny energii, zdrowy i zadowolony z swego ciała. Zapraszam. Uczymy, jak słuchać swoje ciało, jak dbać o swoje zdrowie, jak zarobić pieniądze, żeby żyć tak, jak człowiek sobie marzy, życzy.
Wrażenia genialne. Na pewno przyjedziemy za rok.
Uważam, że warto. Wszystkie produkty, które wypróbowałam, jestem zadowolona i naprawdę z czystym sumieniem proponuję, bo wszystkie działały tak, jak było opisane.